I znowu, moi drodzy, znowu trafiliśmy do świata gacza. Przynajmniej sądząc po wynikach, ten świat wam się podoba, ponieważ, moi drodzy, w ostatnim odcinku udało wam się wbić prawie czterdzieści tysięcy wyświetleń i ponad siedem tysięcy lajków. Wow, naprawdę jestem pod wrażeniem w tym momencie i mam nadzieję, że dzisiejszym odcinkiem to przebijemy. Więc pamiętajcie, jeśli lubicie Gacha Life i chcecie więcej i więcej i więcej odcineczków w tej serii, to zostawcie tego super kciuka w górę, ponieważ dzisiaj ponownie popularne seriale w pigułce. A później wybiorę kogoś z komentarzy.
Tajna przesyłka. Masz.
Rozpakujmy to. Mm. Użyję w takim razie najstarszej i najbardziej magicznej sztuczki wszystkich youtuberów. Zanim zabrałem się za nagranie gacza, posiedziałem sobie na tym foteliku już dwa dni i powiem wam, moi drodzy, szczerze, siedziałem już na naprawdę bardzo wielu fotelach gamingowych. Natomiast ten fotel, na którym obecnie siedzę, jest najwygodniejszy ze wszystkich, na których miałem przyjemność siedzieć. Mogę się nawet w tym momencie opuścić I, i zniknąć wam. Tu jest za mało miejsca, tu jest ewidentnie za mało miejsca. Muszę zmienić w końcu studio. Chyba popsułem plakat. Poza tym, moi drodzy, sami przyznajcie, że design jest piękny. Pan Misio jest z nami już od wielu lat, jest maskotką tego kanału i zawsze musiał sobie siedzieć na jakichś zimnych miejscach, na tym lightboxie. Nigdy nie miał swojego miejsca, natomiast tutaj pan Misio może w końcu sobie usiąść. Normalnie. On też wygląda na zadowolonego. Więc moi drodzy, jeśli zastanawialibyście się nad jakimś fotelem, a fotel jest naprawdę bardzo istotnym elementem, jeśli na przykład siedzicie sobie wiele godzin przed komputerem, to śmiało, moi drodzy, mogę polecić Diablo, ponieważ tak jak mówiłem, siedziałem już na naprawdę wielu fotelach gamingowych i myślę, że ta marka po prostu wiedzie prym. Tymczasem w opisie tego filmu macie link i tam znajdziecie również taki fotel jak ten, na którym w tym momencie siedzę ja i pan Misio, jak również wiele innych foteli do wyboru, do koloru. A w komentarzu napiszcie, który z foteli wam się najbardziej podoba i parę słów na temat pana Misia. Na przykład patrząc na niego teraz, co myślicie? A ja będę przypinać serduszka do wielu.
Cześć, jestem Rachel i mam trzech braci.
Dzień dobry, Rachel.
Nie da się z nimi w ogóle wytrzymać, a czemu?
Mhm.
Już tłumaczę ich przedstawiając.
O nie, przedstawi mi teraz wszystkich trzech braci. Przecież nie ma opcji, żebym zapamiętał ich wszystkich imiona.
Rafael i jest moim bliźniakiem, który jest w miarę normalny, ale bardziej idzie w stronę dokuczania mi, a jego ulubiony serial to Niechciana córka.
Okej, Rafael. Dobła.
Na stos z nim, a to jest...
Niechciana córka jako ulubiony serial spośród tak wielu seriali, które istnieją na świecie, myślę, że sto to w takim wypadku za mało.
A ten ziomuś to jakie seriale ogląda?
Osobiście wolę od seriali anime.
I, a jakie to anime?
Mob Psycho.
Ten to przynajmniej spoko, nie jakieś niechciane córki czy jakieś inne seriale z gacza, tylko anime.
A to jest Marian i jest najstarszy z nas, ale nie cierpię jego nadopiekuńczości nade mną, ale za to jest inteligentny i kieruje się w przeciwieństwie do tamtych matołów powagą.
Dobra, Eluwa Marian. Na podstawie tego wszystkiego, co powiedziałaś, totalnie nie rozumiem, dlaczego aż tak ci przeszkadzają. Ale dobra, przekonajmy się.
Przejdźmy do randomowego dnia z mojego życia.
Okej, dobra, zobaczmy twój dzień. Random...
Dobra kolega, jest ty Nathan też, a więc wy zagracie We Are Number One na patelniach, a ja obleję ją kwasem octowym twu octem z kuchni.
Co? What? <laughs>
A czemu
Jak kwasem octowym? Co zrobicie jej na pate... Dobra, okej, przyznaję ci rację. Posuwają się ciutkę za daleko, okej? Jeszcze nie wiem, dlaczego ich nienawidzisz, ale no ten kwas octowy jest troszeczkę nie w punkt.
nie kwasem siarkowym sześć?
Zanim będziemy kontynuować, to zrobimy najpierw szybką lekcję.
Okej?
Z was może jest młodsza niż siódma klasa, więc macie prawo nie wiedzieć, o co kamłan z nimi.
Dobra, dobra, słucham. A ja, ja, ja już skończyłem szkołę i ja też nie wiem. I chętnie posłucham, bo nie pamiętam z chemii za wiele. Kanał Urhary bawi, ale również czasami uczy. O nie, każesz mi to czytać. Dobra, moi drodzy. <clears throat> Gdzie jest pan Misio? Siedź tu. Ojoj, ojoj, ojoj. Spokojnie. Ojoj, ojoj, ojoj. <laughs> Zrobiłem to samo. Kwas octowy. Bezbarwna ciecz o drażniącym zapachu, która jest żrąca. No nie brzmi to jak coś, czym chciałbym być potraktowany z rana, albo kiedykolwiek. Stosowany także do produkcji kilkuprocentowego roztworu jako ocet spożywczy, który znajdziecie w kuchni i zawiera około dziesięć procent tego kwasu. Ewidentnie nie chciałbym czymś takim być potraktowany. Nigdy. Okej, pyr, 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 pyr. Dobra, już przeczytałem. No już, już, już skończyłem. Kwas siarkowy. Bezbarwna, bezwonna, oleista ciecz. Jest to bardzo żrący kwas. Czymś takim tym bardziej nie chciałbym być potraktowany z rana, ani w żadnym innym momencie. Więc pamiętać o tym, aby wlać kwas do wody. Stosuje się do produkcji akumulatorów, barwników, baterii, włókien sztucznych, kosmetyków. E, dobra. Dlaczego chcecie siostrzyczkę, która smacznie sobie śpi w pokoju, potraktować kwasem siarkowym? Dlaczego? Co przemawia przez te łby?
Ty chcesz zrobić dobrego pranka czy ją zabić?
Co to za rodzaj pranków, kuźwa, kwasem siarkowym?
Jedno w sumie, bo myślałem, że skoro weźmiemy ten siarkowy sześć, to będzie lepsza beka.
Okej.
No nie dziwię się takiego zdania, skoro masz tylko dwa z chemii.
Jak lepsza beka?
Dobra, tu mam ten ocet, no i ją obleję, ciekawe co będzie.
Nie, nie, nie.
Zaczynajmy. trzy, dwa, jeden.
Zajebiście grają na tych patelniach, to muszę przyznać. Naprawdę. Też bym tak chciał. Dziewiąta trzydzieści, a mi budzik gra. Ja pierdzielę, ja tu chciałem fajną scenkę zrobić. Wypadł mi z tym budzikiem, nie śpię już.
Mogłem umyć przynajmniej do odcinka patelnię, ale kto mógł przewidzieć, że będę potrzebować do odcinka patelnię? Jak ty dalej możesz spać?
Dobra, wracamy, bo właśnie przebudziłem wiedźmę.
Wracać tutaj, dzbany, zaraz wam dam kwasy.
What? Dlaczego ona użyła miotły? Te wszystkie seriale są tak nielogiczne i tutaj Cookie, która stworzyła tę parodię, nam to pokazuje.
Co się tutaj stało?
W dosadny sposób.
Zasada numer jeden, jeżeli widzisz puste pomieszczenie, a słyszałeś slasha dźwięki bądź krzyki, od razu podejrzewaj, że coś jest nie halo.
Okej?
Eche.
Jesteś zajebiście inteligentny. Naprawdę. Myślę, że więcej niż te dziesięć I Q na pewno posiadasz.
Czy tutaj właśnie wyczułem ocet jabłkowy? Już wiem. Jak się dowiem, kto to zrobił, to dostanie taki szlaban, że popamięta, a od losu otrzymałem kolejną zagadkę, a więc zamienię się w Sherlocka Holmesa.
Uuu. Dobła.
Teraz do roboty.
E, masz do wyboru tylko twoich braci, tak naprawdę. Nie jest to za duże pole do popisu, po prostu idziesz porozmawiać z braćmi. Nie musisz się bawić w Sherlocka. Ej, właśnie teraz się zorientowałem, jeśli jest trójka braci, to kim kuźwa jest ten ziomeczek, ten tutaj? Kim ty kuźwa jesteś? Skąd ty się tutaj wziąłeś? Okej.
Widziałaś może jakiegoś typka z octem jabłkowym w ręku albo moją siostrę? Typka.
Zajebiste pytanie na początek.
Ej stary, teraz to nie są przelewki, serio.
O nie! Wpadniecie! Dokładnie, dokładnie.
Co znowu? Do kolejnej laski właśnie zarywałem.
Bo właśnie Marian zamienił się w Holmesa, no i idzie do naszej siorki, a ona pewnie wszystko wypapla temu staruchowi.
What? No i to będzie wasz koniec. No, wypapla, wypapla i będziecie mieć
Co, zaraz będzie po nas.
Właśnie o tym mówię, stary.
problem.
Rachel.
Oto ty, panie Marianie Holmes, słucham?
Mogłabyś pójść ze mną na chwilę?
Jasne, jak masz coś do powiedzenia, o czym chciałeś porozmawiać, panie Holmes?
Okej.
Do mnie Marian, a poza tym, musimy porządnie porozmawiać, bo jak wszedłem do twojego pokoju, to wyczułem ostry zapach octu jabłkowego, no i nie wiem, kto to zrobił, a ty nie mogłaś tego zrobić, bo nienawidzisz nawet spirytusu, to może ty wiesz, kto to zrobił.
E, powiedz, kto wylał. Powiedz, kto wylał ten kwas. Ocet. Czy co to tam było? No.
A, to jest sprawka tych dwóch dzbanów, Natana i Rafaela.
O, i bardzo dobrze, bardzo
Co?
Oni mi zrobili ten prank.
dobrze.
Znowu oni? Ech, no dobra, to wymierzymy im surową karę.
Jak znowu oni, to jak... Jak mówisz znowu oni, to w pierwszej kolejności chyba powinieneś na to wpaść, że to oni. Logiczne to jest. Kto inny miał być w waszym domu? Raczej rodzice ją kwasem nie oblali.
Odłączymy im neta, bo im odwala pewnie od tego YouTube'a i takie tam.
No i bardzo dobrze. I bez neta.
O nie, ta szmata wszystko mu powiedziała.
O, i macie problem.
Spadamy.
Wracać tutaj, bo jak nie, to wyrżnę wam ręce cyrklem, no i przy okazji Marianek pozbędzie się waszego źródła wiedzy.
Bieg z Naruto wam nie... What?
No i nasz Marian Holmes rozwiązał kolejną zagadkę należącą do tych dziewięćdziesięciu procent, no i przy okazji odłączył neta Natankowi i Rafaelowi. Jej dzbany dostały za swoje.
Mam tylko nadzieję, że wy nie robicie takich pranków.
No, bądźcie mili dla swoich sióstr i braci. Kochajmy się wszyscy. Dlatego mam nadzieję, że w tym momencie zostawiliście już tego kciuka w górę. Kochajmy się wszyscy. Haju Urharo! Prosimy cię, abyś obejrzał nasze mini-movie pod tytułem Rok dwa tysiące pięćdziesiąty. Witam, nazywam się Scarlett, mam szesnaście lat. Prawie się, pewnie się zastanawiasz teraz, po co ci ta informacja. Sama nie wiem, ale jakoś wypadałoby się przedstawić, prawda? No dobra, dobra. Wystarczyło mi po prostu powiedzieć, że jesteś Scarlett. Co to za pan króliś? Żyję w roku dwa tysiące pięćdziesiątym. Rok dwa tysiące pięćdziesiąty, a widzę, że pokoje z gacza nadal się nie zmieniły. Stoicie w miejscu, koledzy. W moim wieku powinnam chodzić do szkoły, uczyć się, ale nie robię tego. Zrezygnowałam ze szkoły. Większość dzieciaków w moim wieku tak robi. Dlaczego? Co wam się odwaliło w wełbach? No, dlaczego? Powodem jest praca, nie taka normalna typu kelner czy sprzedawca w markecie. Nie wszystkie te dzieciaki pracują na wysypisku. What? Od godziny piątej do pierwszej w nocy, ale czasami mamy wolne. Najczęściej wtedy, gdy temperatura jest na minusie, co jest naprawdę cudem, albo gdy temperatura się, sięga tam ponad czterdziestu stopni. Nasze środowisko jest potwornie zanieczyszczone. Średnia wizja przyszłości, koleżanko, nie mówiąc już o powietrzu. Za pracę na wysypisku dostajemy zaledwie dwadzieścia dolarów dziennie. W sumie nie wiem, ile wtedy będzie kurs stał, ale zakładając przy dzisiejszym kursie to jakieś siedem osiem dyszek, coś takiego. Więc koleżanko, nie jest tak źle jak na dziecioka. Czemu to robimy? Chcemy, żeby nasza planeta była taka jak kiedyś, czysta i zadbana. Zapraszam do oglądania, ale to generalnie średnia wizja przyszłości, naprawdę bardzo średnia. Eluwa Scarlett. Czwarta, no czwarta, co tam? Mama i Napoleon jeszcze śpią. Twój ojciec nazywa się Napoleonem? Scarlett, okej, tupu, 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 tup, tupu, tupu, tup. A, Napoleon to jest chyba jej brat. I miał pana misia, obudziłam cię? Nie, zapomniałaś tego! Podusi zapomniałaś! Okej, idź sobie sp- A, okej, dobra, dzięki młody. Maseczka. A teraz proszę cię bardzo, wracaj do łóżka. Okej, papatki, do widzonka. O której będziesz w domu? Pewnie późno. Postaram się jak najszybciej. Cześć, Perin! Dzisiaj doszło do kolejnego ataku. Jakiego? Kto kogo zabił? Co tam się stało? Kurde, mimo tego, że jest już przyszłość, to placki na łbie dalej są. I to jeszcze dodatkowo te z kolczykami. Nie, nie, osoba na szczęście wyszła cało. O, to znowu te dzikie psy. Jakie dzikie psy? Co tu się dzieje w tym świecie? Praca na wysypisku nie jest łatwa. Można spotkać dzikie zwierzęta, najczęściej psy, które nie są przyjaźnie nastawione, ale jak wysypisko, te wszystkie rzeczy wyglądają na nowe. Na przykład ten basen. Myślę, że baseny dalej przynoszą wyświetlenia i koleżanko będzie zarabiać hajs na YouTubie z basenem. Wypełni go tylko kulkami. Będzie dobrze. Zobaczysz, koleżanko. A! Co jest? Co się stało? Kolejna strzykawka. O, he, masz dużo szczęścia do strzykawek. Jak? To na szczęście była pusta. What?
Co to za chore gówno? Na wysypisku można znaleźć dużo strzykawek ze szpitali. Czasami są one pełne jakiegoś leku i przez to ludzie pracujący chorują na różne choroby. Czegoś takiego to zdechnąć raczej można, koleżanko. No nie wiem, powinniście mieć jakieś rękawiczki czy coś w tym stylu. Czekałem na ciebie. I dlaczego wyjesz? Co wyjesz? Co w łeb chcesz? Idź już spać, proszę. Wszystko będzie dobrze. Nie ma się co martwić. Muszę się czymś zająć. No, będzie dobrze, koleżanko. Może w telewizji będzie coś pocieszającego. E, nie sądzę, nie sądzę naprawdę. Ale może spróbować szczęścia. E, witam państwa w dzisiejszych wiadomościach. Z tej strony Angelina Lopi. Zapraszam. Eluwa, Angelino. W tym tygodniu zmarło na raka płuc prawie trzydzieści tysięcy ludzi. Co się dzieje z tym światem, koleżanko? Co to za wizja straszna? Mam nadzieję, że nie zobaczę czegoś takiego. Zanieczyszczone powietrze robi się bardzo niebezpieczne i obawiamy się, że do końca roku co się wydarzy? Połowa Ameryki wymrze. My na to już niestety nie mamy wpływu. What? What? Żeby zapobiec chorobie płuc, specjaliści zalecają nosić maski, przez które przedostaje się mniej zanieczyszczonego powietrza, również w pomieszczeniach. Nie, nie, mój mały braciszek nie może. On nie może mieć rak... Nie zniosłabym tego. Przepraszam, Scarlett. Jak przepraszasz? Dlaczego? Gdyby ludzie w przeszłości używali mniej plastiku i byli ekologiczni, życie w dwa tysiące pięćdziesiątym roku byłoby dużo łatwiejsze. Ja sobie wyobrażam je mniej więcej tak. Okej? Powiedz, jak sobie je wyobrażasz. Uczyłabym się, poszłabym na studia i może bym miała jakąś tam pełną, normalną pracę. Zwierzęta nie jadłyby tyle plastiku. I co najważniejsze, powietrze byłoby świeże i ludzie nie musieliby nosić masek. Dziękuję za obejrzenie. Na początku myślałem, że to będzie jakiś śmieszkowy filmik, tak jak wszystkie pozostałe, ale przygotowałaś tutaj dla nas naprawdę mocny i duży przekaz. Nie no, naprawdę, naprawdę cię propsuję za to. Pamiętajcie o segregacji śmieci oraz korzystajcie z mniejszej ilości plastików. Wystarczy mały krok, aby nasza przyszłość była inna. Ja osobiście staram się korzystać z jak najmniejszej ilości plastiku. No dobra, koleżanko. Tak jak większość filmików to jakieś głupie, nielogiczne pierdoły, tak, tutaj chciałaś zrobić coś fajnego. I mówię, mega props za to dla ciebie. I przede wszystkim nie wyrzucajcie śmieci gdzie popadnie, bo sam byłem świadkiem wielu takich rzeczy, że ktoś sobie idzie, po prostu rzuca to tak jak leci. To jest akurat mega żałosne. Tymczasem to by było tyle na dzisiaj, moi drodzy. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Tymczasem to by było tyle na dzisiaj. Ja się z wami żegnam i również przypominam o wsparciu kanału. W opisie tego filmu macie niebieski guziczek z opcją wesprzyj. Dziękuję ślicznie wszystkim wspierającym, w szczególności Asaksowi. Tymczasem trzymajcie się i hejos!